Ja myślę, że wyzwania, które cały czas stoją przed samorządami, to oczywiście rozwój różnego rodzaju usług publicznych z wykorzystaniem internetu czy różnych narzędzi informatycznych. To jest cały czas dla wielu samorządów, szczególnie tych małych, chociaż tutaj nie ma też żelaznej, żelaznej reguły, duże wyzwanie, tak? Ze względu chociażby na posiadane zasoby osobowe. Nie w każdym urzędzie jest dobry informatyk. Poza tym samorządy w ostatnich czasach mają zdecydowanie mniej pieniędzy. A co za tym idzie, trudno czasem, szczególnie tym mniejszym jednostkom, podejmować odważne, mimo wszystko odważne decyzje związane z tym, aby te usługi publiczne poddawać tym nowoczesnym procesom, a jednocześnie rezygnować z innych ważnych zadań, jakie także stoją przed samorządami. Korzystają, tak na dobrą sprawę to nie mają wyboru, bo wdrażamy to odgórnie, natomiast rzeczywiście staramy się wszystkie procesy jak najbardziej poddawać tego typu rozwiązaniom. Przede wszystkim dlatego, że to ułatwia pracę i urzędnikom, ale także upraszcza życie mieszkańcom, więc za każdym razem, jak to się mówi, to potrzeba jest matką wynalazku. Zatem nasze rozwiązania, tak na sprawę, wynikają z konkretnych, realnych potrzeb, usprawniają po prostu codzienne funkcjonowanie pracownikom, jak też mieszkańcom. Powiem tak, ataków hakerskich jest oczywiście cała masa, natomiast mam bardzo dobry, sprawny zespół zbudowany przez ostatnich kilka lat, o czym świadczą zresztą różnego rodzaju wyróżnienia i nagrody, jakie otrzymujemy, dlatego czuję się bezpiecznie, ale to nie znaczy, że nie jesteśmy czujni, bo tutaj hakerzy oczywiście nie śpią i tych zagrożeń jest cały czas masa i my musimy być krok przed nimi. Myślę, że takim tematem, który na pewno będzie się rozwijał i będzie coraz bardziej dominował, no to jest wykorzystanie sztucznej inteligencji, czyli to wszystko, co się z tym wiąże, czyli zarówno korzyści, możliwości i szanse, jak też oczywiście potencjalne zagrożenia. Przyszły rok będzie także rokiem wyborczym w samorządach, więc różnego rodzaju ataków może być więcej w tej przestrzeni, a co za tym idzie, to także może zdominować dyskusję.